Robert Lewandowski boso przez półwiosek.
Damian Łysejko też boso przez półwiosek.
Andrzej Kaczmarek w klapkach przez półwiosek.
W klapkach przez półwiosek, lipa to jest. Zdejmuj!
To będzie bosy.
Zdejmuj! Dobrze.
Adam Dymała traktorem przez półwiosek.
I Adam Dymało w butach <laughs> na jeziorze. Na statku jego, okręcie.
No ja to się
Dziewczyny na czatach przez półwiosek.
Kąpiemy się?
No dawaj.
Ale na golasa, no jak?
Na golasa to my się będziemy kąpać u Ani.
Nie no, nie zdejmuję.
Tam na tych domkach.
A tam da radę, tak?
Bez problemu. Bo trzeba coś szalonego zrobić.
No trzeba, ale to nie, bez picia to będzie tak, wiesz, krępujące.
Podkąd masz? Pod kolana?
Najpierw
Damian? Ło, to ja będę miał pod brzuch.
chodzi o to, słuchaj, chodzi o to, żeby tak na luzie, nie? Za słabo.
Tam patrzcie.
No, dziewczyny.
Jeszcze bardziej. A Andrzej tam.
To Andrzej.
Kurde, w butach. No i jaki syf.
Dobra, panowie, wracamy.